Miałeś bardzo mocny speech w Gdyni. Bardzo. Jak odbierałeś nagrodę. Mówisz o politykach, że władza też się kiedyś kończy. Nie boisz się, że to było przekroczenie granicy? No bo wiesz, od paru dni
Nie, bo to była bardzo inteligentna wypowiedź, bo ja nikogo jakby z imienia i nazwiska nie, że tak powiem, nie, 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 wywo- nie wywołałem.
wywołałeś do tablicy wiadomo kogo. Orlando, ja cię nie będę paczek do, do kicia przynosił.
Nie, nie, to nie jest, to nie jest, to nie jest kwestia tego, że ja się z jakichś słów chcę wycofać, tylko naprawdę tak uważam. I uważam, że żyjemy w jakiejś, poza tym, że żyjemy w epoce jakiegoś egotyzmu, to żyjemy też w, w epoce jakiegoś strachu. I ja postanowiłem powiedzieć stop temu strachu, który towarzyszy mojemu pokoleniu, bo moje pokolenie się nie wypowiada na tematy.
Mm.
Znaczy słowo nie i pewien taki kompromis i układanie się stało się rzeczą dość powszechną. I ja, ja widząc co na przykład, co robią kobiety w dzisiejszym świecie, jak one idą po swoje, jak walczą, nie, nie bez powodu mówi się, że to jest epoka, epoka kobieca.
Kobiety, kobiety są w tym kraju najbardziej liberalne, najbardziej wyzwolone, nawet powiedziałbym najbardziej mądrze lewicujące.
To prawda.
Bo idą po swoje prawa.
Idą po swoje i jakby, a my, a my, tak, a my jesteśmy na jakimś margi, marginesie, gdzie w, gdzie w ogóle nie zabieramy żadnego takiego sensownego zdania w dyskusji.
Faceci jesteśmy w dupie. Tak. Tak, zgadzam się, zgadzam się.
I ja chciałbym apelować do tego, żebyśmy się wreszcie przebudzili, żebyśmy jednak y, patrzyli na to, w, w jakim czasie jesteśmy, a czas jest trudny z wielu powodów, nie tylko politycznych, klimatycznych i to nagle okazuje się, że jakaś mała tam dziewczynka robi wielką rewolucję na świecie, że, y, że nagle dokument Leonardo DiCaprio wobec tego, co zrobiła ta dziewczynka, jest jakiś niewystarczający, a jednak jest przejmujący i fantastyczny, do czego zachęcam do obejrzenia.
Mm. To jest najlepszy dowód na to, że my, młodzi ludzie, powinniśmy apelować.
Powinniśmy, powinniśmy wyrażać swoje zdanie. Na
Tak.